Sosnowskie sprawy, Sosnowiec. Tam właśnie mieszka Moniczka ze swoim samotnym ojcem. Żyjemy w chlewie, nie mamy pieniędzy, ale mój przekochany tata kupił mi na moje czternaste urodziny Samsunga J3M. Pieniędzy starczy nam ledwo na jedzenie, a że kupimy ostatni telefon, to toniemy w długach. Pewnego słonecznego dnia Monika zainstalowała Tindera. Wtedy znalazła chłopaka, który podawał się za 14-letniego Marka. Dzień w dzień pisali do siebie, aż w końcu postanowili się spotkać. Cześć! Cześć! Ty jesteś Marek? Tak. Ale przecież mieliśmy 14 lat! Mówiłem, ale przecież bieg nie ma różnicy, co nie? A, Porwanie, poproszę policję na Bajorową y, 23. Ją, Hej, no. jeszcze co robimy? Podajemy gaz i wycinamy nerkę. Jeszcze mątwina. A co robimy z nasynikiem? No ja też ja ściągamy. Muszę zrobić to po cichu. No i cisiek. Ja ci nie będę tylko ze trzy. Po cichu. Trzy, dwa, jeden. Дай задохлодуй, дай задохлодуй. Дай задохлодуй, дай задохлодуй. Сядай. Сядай, дай. Натиши, чепнуй, чепнуй. Даже, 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 даже,

Nie moją Nie. Dlaczego? Ale jestem Koniec. Drogie dzieci, pamiętajcie, żeby nie zawsze ufać ludziom poznanym przez internet.